O czym myślisz?
O tym, że poszedłem z kolegami na rower.
No to idź.
To już się nie da pójść. Nazywam się Maciej Pudełko. Przed pandemią tworzyłem bardzo popularny program na YouTube. Jednak po 4 latach wpadania w tarapaty na oczach milionów ludzi przed smartfonami przeprowadziłem się na Teneryfę. Głównie ze względu na pogodę albo, nie wiem, coś, tą magię. Widzisz to w filmach. Chciałem odpocząć od tego, co robiłem. Od tamtego trybu pracy. Choć raz być tym dobrym, rodzinnym człowiekiem. Więc kupiłem duży dom. Przyleciałem tu, myślałem, że będę tatusiem, jak wszyscy inni tatusiowie. Moje dzieciaki byłyby jak dzieciaki z telewizji. Gralibyśmy w piłkę i siedzieli na słońcu, ale no wiesz, jak to jest. Co się stało?
Zaraz zobaczysz czemu. Mam nadzieję, że nie nagrywasz. Bo to będzie kompromitacja.
Nie? Co się stało?
No usiądź do przodu. Cieplej nie będzie.
Czemu masz śnieg tutaj?
A to są te kreski kokainy. Myślisz, że co, kierowca Ubera może tak zapierdzielać? 20 godzin?
Policja, o fuck! Piece mnie w oczy, jestem gazem. Policja używa gazu. O fuck! O fuck! Fuck!
Jak się pan czuje? Do przodu ma. Dobrze się pan czuje? Pan zagazowany. Miło? Czy to jest miłe uczucie?
Czy pan widział, aby tamten mężczyzna też psikał gazem?
Nie.
Nie widział pan, nie kojarzy pan takiego momentu.
Nie widziałem. Byłem porządnym obywatelem. Jeździłem do pracy eleganckim Fiatem. Od czasu do czasu jeździłem nim na wezwanie na policję.
Ścigam się z tym Seicento.
Pan nagrywał przesłuchanie?
Po co? Bez sensu.
Nie wiem, pan tak przyglądał na ten telefon.
A od 15 do 16:30 dorabiałem, rozwożąc ramen.
Ty kurwa, Wolt!
A co ci to przeszkadza, gówniarzu? Wypierdalaj stąd!
Pierdala!
Życie zwolniło od czasów apokalipsy. Jak łzy na deszczu minęły czasy, gdy robiłem 5 milionów wyświetleń na rowerze w kształcie Mercedesa, by potem być zaproszonym do Wrocławia na imprezy z Ferrari i TD, kradnącym naszą gwiazdę wieczoru. Najwięcej emocji dostarczało mi dokumentowanie protestu. To była dla mnie największa dawka adrenaliny, jaką mogłem sobie zapewnić. Zapewniło mi to również wielu wrogów.
Tyle waku, zabieraj ten aparat.
Pewnej nocy, gdy z Anią pojechałem na gokardy do Łodzi, do Piotra, ktoś włamał się do wozu transmisyjnego, wiadomości Yellowbox. Policja jedyne co ustaliła to to, że nie miałem AC, więc szkodę musiałem naprawić na ulicy pod blokiem. Ale większą nauczką było mieszkanie w patusiarskich dzielnicach, dlatego przeprowadziłem się na Ursynów, gdzie układałem sobie życie z moją nową tylną kanapą od Seicento. Nie ukrywam, nie był to najlepszy wóz na to odludzie. Urlop w pracy spędziłem w Ustce
Kurwa, samochody dwa mam, chłopie, nie daję rady. Dzień, dzień po trzy razy osrane, człowieku, kurwa, słów mi brakuje.
oraz na Helu.
Hel jest śliczny, ale śliczniejsze są tylko jego zabytki. Odkrywając je, można się poczuć jak prawdziwy Nathan Drake.
Pies, Maciek pies, Maciek pies.
O fuck.
Proszę, Maciek, boję się.
Wiem, o.
Wracając do Warszawy, bardziej chciałem się poczuć niczym Trevor Phillips, dlatego przerobiłem Seicento na czołg. Tak nawet miał funkcję strzelania. Dobrzy ludzie z Morele.net pokazali nam swoją multiplę z najlepszym wyposażeniem na świecie. Razem z Mateuszem tworzyliśmy odcinki na kanał Wysportowani, gdzie pokazywaliśmy, jak wysportowani jesteśmy. Najlepsze imprezy w końcu wróciły do Warszawy. Dzień deski, Parada Równości i też szybkie i pomalowane auta. Najlepsze imprezy wjechały również do Wrocławia, gdzie pierwszy raz mogłem posmakować lodów ekipy. W końcu znalazłem lody ekipy, musiałem pojechać 4 godziny jazdy do Wrocławia, żeby znaleźć te pyszne, zielone. Wracając do Warszawy potrzebowałem czegoś świeżego w swoim życiu. Zatrudniłem więc najlepszą artystkę ze Śródmieścia, Izę.
Zostaniesz moją żoną?
O nie.
By pomalowała mi moje Seicento. Następnie zacząłem jeździć na ciemną stronę miasta, na Pragę. Pomimo lat 20. XXI wieku, Praga nadal zaskakiwała jak moralność, wrażliwość na sztukę
To pani zrobiła?
No zwariowałeś, kurwa, tyle, to chyba bym tu siedziała, kurwa, do nie wiem, od Wigilii do teraz.
No nie wiem, widzę, że ma pani fajny styl, to pomyślałem, że...
A, to dziękuję ci bardzo.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Też masz niekiepskie te pędzle.
oraz przestępczość jest postrzegana przez tamtejszą społeczność.
Nie, nie skupujemy rowerów. Niestety.
No rower sobie stał, człowieku, niezapięty, jakby właściciel porzucił, człowieku. Wziąłem, wsiadłem i
Może kto... Ja bym tak nie robił, może ktoś po prostu wszedł na 5 minut do sklepu.
Wiesz, ile to godzin stało? To ja od rana tutaj maszeruję, człowieku.
Wpadłem również na pomysł filmowania szalonego nocnego życia Warszawy. Oczywiście nie połączyłem idei nocnych filmów z filmami na Pradze, ponieważ bałem się, że do wesela może się nie zagoić. Zapytacie, czyjego wesela? Damaris i Daniela Grzyb we Włoszech. Wylądowaliśmy w Mediolanie, przepiękne miasto, jednak ślub był we Florencji. Dzień ślubu od początku szykował się na katastrofę. Na początku w wypożyczalni dali nam francuskie auto, na włoskiej ziemi francuski samochód. Następnie trasa, która miała nam zająć 3 godziny, przez korek zajęła nam 5 godzin. Nawet jechanie pasem awaryjnym nie dało nam przewagi. Spóźniliśmy się na ślub, ale hej, najważniejsze, że zdążyliśmy na wesele. Wracając, zahaczyliśmy od Wenecję i zawsze mam wrażenie, że ja to miasto źle zapamiętałem, ale Wenecja jest jak Londyn, przepełnioną, męczącą w przemieszczaniu się i pozbawioną skrawka przestrzeni atrakcją turystyczną. A wiecie, gdzie jest dużo przestrzeni? Na Podlasiu. Tylko Podlasie zmieniło się w strefę wojny. Dobrze było tam pojechać razem z czeskimi dziennikarzami.
Czech Radio, oh.
Ej.
Dobrý den. Češi?
He wasn't really talkative.
I udokumentować sytuację. Zanim obecność dziennikarzy zaczęła przeszkadzać w serwowaniu partyjnej narracji przez Ministerstwo Prawdy. Przed końcem lata postanowiłem sobie za cel nagranie 4 filmów z 4 osobami. Z Petardą, z Siematomichą,
To nie jest tak, że na Kazurze każdy się będzie z ciebie śmiał, będzie hejtował i kazał kopać. Nie. Przyjedź, pojeździ. Musimy mieć dobry czas. Faktycznie czasem poproszę, żebyś na przykład zgarnął trawę z bandy, bo mi się nie podoba, jak jest zarośnięta banda. I czasem na przykład powiem, wypierdalaj stąd. Nie, to wytniemy, wytniemy.
z Andrzejem, twórcą Fotona, oraz z Borkosiem.
Jeszcze raz witam cię.
Cześć.
10 dni po naszym planie filmowym Marcin Borkoś-Borkowski uległ wypadkowi. Szczęście w nieszczęściu, razem z widzami oraz z innymi internautami udało się zebrać 250 000 złotych na rehabilitację Marcina. Razem z Enduro Mateuszem wróciliśmy na Wilanów, by pokonać tamtejsze pola i znów przegraliśmy. Na dodatek to był koniec jego Clio i mojego Seicento. Legendy, która wróci do nas przetopiona na szlaban parkingu biurowca, o który nikt nie prosił. Razem z wysportowanym Mateuszem pojechaliśmy do Kuby, który pokazał nam psie zaprzęgi. A następnie miało miejsce święto niepodległości, które, nie licząc kilku prowokacji, było wyjątkowo spokojne, ciepłe i słoneczne.
Słowo na dzisiaj Boże, proszę bardzo.
O!
Ewangelia.
Ostatni tydzień 21 spędziłem leżąc w szpitalu. Miałem wtedy dużo czasu na przemyślenia. Doszedłem do wniosku, że pora to przyznać, wypaliłem się artystycznie. Czuję się wypalony artystycznie, co było do przewidzenia, biorąc pod uwagę, że filmy tworzę od 10 lat, a tego vloga tworzę od 6 lat. Przez ten czas YouTube się sporo zmienił, świat i Warszawa się sporo zmieniła. Ja dorosłem, tak jak każdy na przełomie 6 lat. Spójrzcie na tego sukinsyna, szara koszulka, długie skarpetki do krótkich spodni i myśli, że zasady go nie dotyczą. Gdy ja teraz wracam na kanały ludzi, którymi inspirowałem się pół dekady temu, to widzę, że prawie wszyscy przestali tworzyć i spośród wszystkich osób, które promowałem przez ostatnie 5 lat, tylko Enduro Mateusz poszedł za ciosem, wykorzystał szansę. Jestem dumny, nie zazdrosny, ponieważ i tak nie tworzy takiego kontentu, którego ja chciałbym aktualnie tworzyć. Od 2018 można było zauważyć, że to już nie jest do końca rowerowy kanał i tak mimo wszystko uznawałem, że muszę robić jak najwięcej filmów o rowerach, ponieważ na tym zbudowałem kanał.
Przez co mój terapeuta powiedział, że samo to, że używam słowa muszę, a nie chcę, zabija kreatywność. I ten całe moje zaangażowanie społeczności i te wyniki, które robiłem w 2017, są po prostu skutkiem pobocznym tego, że miałem wenę, czułem się zainspirowany, taką najsilniejszą potrzebę przekazania czegoś, treści światu. Żeby było między nami jasne, to nie jest tak, że nie chcę już w ogóle tworzyć filmów o rowerach. Nadal nagrywanie filmów na rowerach i wychodzenie na rower jest świetną przygodą, jednak czuję się bardziej usatysfakcjonowany z innych moich dzieł oraz w innych warunkach pracy. Na przykład świetnie się czułem na rozprawach sądowych przeciwko mnie i miały one taki vibe jak matura ustna z polskiego, która mnie ominęła przez pandemię. Bardzo satysfakcjonujące było oglądanie tych samych policjantów, którzy niczym w książce Efekt Lucyfera wydawać by się mogło, że chcieli się poczuć ważni w policyjnej suce.
Co jarałeś?
Nic nie jarałem.
Dowód osobisty. I ten telefon mi daj. Środki prawnie wykazane.
Nie mam.
Pokaż ten telefon. I co ty?
A kilka miesięcy później nie brak opinii, że upokarzali się na rozprawie, próbując mi cokolwiek udowodnić.
Weszłam na profil na Instagramie tutaj obwinionego o nazwie Yellowbox. Wymienia pan mój stopień, imię, nazwisko z dopiskiem ACAB.
Jak?
ACAB.
Drugą, jeszcze bardziej satysfakcjonującą rzeczą było dla mnie tworzenie scenek rodzajowych, oskryptowanych skeczy. Dzięki nimi absurdalne sytuacje, które bawiły mnie i moich znajomych, które wymyślaliśmy w swoich głowach, mogliśmy przelać na ekrany waszych smartfonów.
Maciek, czy to na pewno do projektu szkolnego?
Tak, mam tu scenariusz. Monika twerkuje przez 4 minuty non-stop tyłem do kamery. Życzę wam szczęśliwego 22 roku. Sprawdźcie yellowbike.shop, ponieważ tworzenie wzorów na bluzy i koszulki to nadal fajna, kreatywna zabawa. I mam nadzieję, że ten film pomoże również wam, ponieważ wypalenie zawodowe dotyka nie tylko ludzi z branży show biznesu. Moi rodzice są architektami i też wielokrotnie skarżyli się na wypalenie zawodowe, mimo że mają 52 lata, a nie 22. Na szczęście aktualnie w XXI wieku mamy dużo większą świadomość takich zjawisk i bardziej rozwiniętą psychologię, by sobie z nimi radzić, a nie jak za komuny gówno. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.